Wielce czcigodni księża, panowie generałowie, dowódcy Wojska Polskiego, komendanci służb, panie pośle do Parlamentu Europejskiego, panowie przedstawiciele samorządu lokalnego, szanowni państwo. Rok dwa tysiące dziewiętnasty jest rokiem niezwykłym dla Polski, dla Polaków, również dla mieszkańców naszego miasta Legionowa. To rok, w którym świętujemy dwudziestolecie przynależności Polski do Sojuszu Północnoatlantyckiego, do NATO, piętnastolecie przynależności do Unii Europejskiej. Podczas defilady trzeciego maja Wojsko Polskie ramię w ramię z żołnierzami NATO i żołnierzami państw Unii Europejskiej defilowało po ulicach Warszawy, pokazując naszą jedność, nasze sprzymierzenie. To także rok, który jest siedemdziesiątą piątą rocznicą bitwy pod Monte Cassino. Wczoraj razem z prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej Andrzejem Dudą miałem zaszczyt uczestniczenia we mszy świętej na cmentarzu na Monte Cassino. To było wielkie wydarzenie. To było jedno z wydarzeń, które kształtuje również dzisiejsze podstawy, postawy żołnierzy Wojska Polskiego. Wczoraj miałem zaszczyt porozmawiania z trzydziestoma dwoma kombatantami, żołnierzami drugiego Korpusu Polskiego spod Monte Cassino. Ludzie o niezwykłym charakterze. Ludzie, którzy byli odważni. Ludzie, którzy kochali Polskę, kochają Polskę nadal. To jest właśnie źródło postaw dzisiejszych żołnierzy Wojska Polskiego. No i dziś świętujemy w Legionowie stulecie nadania nazwy naszemu miastu.
Nikt nie wyobraża sobie Legionowa bez Wojska Polskiego. Różnie to bywało w historii. Jeszcze w roku dwa tysiące jedenastym rząd koalicji P O P S L zlikwidował pierwszą warszawską dywizję zmechanizowaną imienia Tadeusza Kościuszki, ale rząd, w którym mam zaszczyt sprawować funkcję ministra obrony narodowej, wzmacnia potencjał obronny Rzeczypospolitej Polskiej, stąd Wojska Polskiego w Legionowie i w powiecie legionowskim przybywa, jest więcej. Nie tylko wojska, ale także instytucji, które związane są z Wojskiem Polskim. Chciałbym Państwa poinformować, że skończyliśmy pierwszy etap przygotowań związanych z powstaniem szpitala wojskowego w Legionowie. To będzie szpital, który będzie stanowił filię Wojskiego, Wojskowego Instytutu Medycznego. To szpital wojskowy, to szpital, w którym leczyć będą przede wszystkim lekarze, żołnierze Wojska Polskiego. To jeden z najlepszych szpitali, myślę tu o WIM-ie, mówię tu o WIM-ie, w Polsce. Filia będzie w Legionowie. Teraz czeka nas złożenie wniosku o pozwolenie na budowę i następnie rozpisanie przetargu, który wyłoni wykonawcę. A więc wzmacniamy potencjał. Jeżeli chodzi o Legionowo, powiat legionowski, szpital oczywiście będzie wojskowy, ale będzie otwarty dla mieszkańców Legionowa i powiatu legionowskiego. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że rząd Prawa i Sprawiedliwości, w którym jestem ministrem obrony narodowej, za priorytet przyznał kwestię bezpieczeństwa. A więc wkraczamy w kolejne stulecie historii Legionowa u boku Wojska Polskiego, które stanowiło, stanowi i stanowić będzie o tożsamości naszego miasta. Dziękuję.